Zabieramy się dzisiaj za quada, którego mamy wyremontować. W międzyczasie już wyciągnąłem z niego akumulator i okazało się, szanowni państwo, że ten akumulator ma szansę otóż funkcjonować, bo właśnie się tutaj regeneruje przepięknie nam. Chcemy doprowadzić do tego, żeby on odpalił. Musimy tak, wyczyścić, zdjąć i wyczyścić zbiornik paliwa. Wlejemy olej silnikowy i jeżeli akumulator będzie żył, to po prostu spróbujemy odpalić kładzika. Są oleje, oleje przekładniowe, czyli do skrzyni biegów, do tam tych wszystkich reduktorów, filtry, jest nawet stacyjka, bo okazało się, że stacyjka no po prostu nie działa, ta, która, ta, która w nim była. Jest, jest też licznik motogodzin, olej silnikowy, jest słynna z paździerzowych opinii skrzynka, super skrzynka z narzędziami, także przejdzie odpowiedni test. No i na wszelki wypadek jest też, <clears throat> no tak jest, tak na wszelki wypadek, ale mamy nadzieję, że się nie przyda jednak.